Cześć, nazywam się Michał Barański, z zawodu jestem informatykiem, śpiewakiem operowym oraz nauczycielem informatyki w Szkole Podstawowej nr 5 w Zduńskiej Woli. Matematyka jest moją pasją od wielu, wielu lat, którą dzielę się z innymi poprzez udzielanie korepetycji, różnego rodzaju lekcje. Mam dar przekazywania wiedzy w sposób jasny i prosty. W związku z tym postanowiłem nagrać kurs przygotowujący do matury podstawowej z matematyki w moim opracowaniu. W tym kursie znajduje się teoria oraz praktyka. Teoria, czyli wszystkie wzory potrzebne do tego, aby rozwiązać dane zadanie, zagadnienia z różnych dziedzin oraz praktyka, czyli już zadania z omówieniem oraz rozwiązywanie arkuszy maturalnych z lat ubiegłych, również ze szczegółowym omówieniem zawartej treści oraz sposobu rozwiązania zadań. Kupując mój kurs, masz pewność uzyskania bardzo wysokiego wyniku z matury podstawowej, ponieważ uważam, że matematyka jest prosta, wystarczy ją tylko zrozumieć. Czasem brak zrozumienia wynika z nieprawidłowego przekazania wiedzy. Ja uważam, że do każdego można dotrzeć i w związku z tym ta matematyka staje się prosta i sprawia frajdę. Celem w ogóle tego kursu, oprócz tego, że no, dzięki zakupowi tego kursu uzyska się bardzo dobry wynik z matury też, ale chodzi o to, żeby uczeń, kursant zrozumiał, jakich narzędzi trzeba użyć do odpowiedniego typu zadań, żeby to zadanie rozwiązać. Bo to jest jakby kluczem. Brak losowości w doborze różnych narzędzi właśnie matematycznych jest kluczem do prawidłowego rozwiązywania zadań. Chodzi o to w dużym skrócie, że patrząc na zadanie wiem, co muszę zrobić, żeby to zadanie rozwiązać. I to jest clue. To jest właśnie według mnie najważniejsze, żeby wiedzieć, jakich narzędzi trzeba uczyć. I w tym kursie podpowiadam, tłumaczę dokładnie, dlaczego takich, a nie innych, dlaczego tak trzeba zrobić, a nie inaczej. Tak, w taki jasny, prosty, przystępny sposób omawiam wszystkie typy zadań maturalnych, jest cała teoria, także dzięki temu zdasz dobrze maturę Warto poświęcić trochę czasu i środków, żeby ten kurs przejrzeć. No takie jest moje zdanie oczywiście, ale uważam, że mój kurs różni się od tych, które są, właśnie dlatego, że potrafię w prosty i jasny sposób wytłumaczyć dane zagadnienia, nie podając formułek tylko mówiąc, dlaczego tak jest. Zawsze, jeżeli czegoś nie rozumiem, stawiam sobie pytanie, a dlaczego tak? Dlaczego właśnie tak? A z czego to wynika? Na przykład jakaś własność. A dlaczego tak jest? I to daje mi pewność właśnie zrozumienia coraz to trudniejszych rzeczy w matematyce. Staje się to bardzo logiczne i poukładane. Jeszcze raz zachęcam i zapraszam do zakupu. Będziecie Państwo zadowoleni.